Cześć, witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Krzywy. Moi drodzy, zanim przejdę do omawiania tego przegranego trzy do jednego meczu z Aston Villą, no to przypomnę o tym, co jest w opisie. Tam Instagram, grupa na fejsie, mój Twitter oraz mój TikTok. Ponadto zachęcam jeszcze do tego, żebyście kliknęli subskrypcję oraz łapkę w górę. Moi drodzy, ostatnio było mało filmów, wiem o tym. Był dość hardkorowy tydzień, e, wiadomo też były, były te święta i tak dalej, i tak dalej, a ponadto dlaczego nie było chociażby reakcji? Pierwszy raz nie nagrałem reakcji na jakiś film, na jakiś film, na jakiś mecz. Chodzi oczywiście o spotkanie z Sociedad. No to byliśmy wtedy piłkarzykami w Warszawie na noc. Wiadomo, sprzętu nie brałem, nie było kiedy w ogóle tego materiału skleić, nakręcić, więc siła wyższa po prostu. Jeżeli chodzi o tamten mecz, takie krótkie podsumowanie dwóch zdań. No niestety niby wygrana, ale jednak porażka, mówiąc oczywiście o ogóle, bo drugie miejsce w, w Lidze Europy to dla klubu tego kalibru jest jednak swego rodzaju no, potknięciem się dość solidnym. I teraz wiadomo, podwójne wyzwanie, no bo ktoś z Ligi Mistrzów spada i trafi na United, a ponadto jeszcze dodatkowa runda, wiadomo, że nie będzie, no będą dodatkowe mecze, które z kolei będzie ciężko rozegrać, bo z tego co się orientuję, to wiosną większość terminów jest już zaklepana, czy to na jakieś puchary Anglii, czy też puchary Ligi Angielskiej, czy na zaległe mecze Ligi Angielskiej, więc będzie bardzo ciężko to upchać i wiosna dla United szykuje się niezbyt kolorowo. Ale wracając teraz do samego meczu dzisiejszego, postaram się dość treściwie, jak zwykle zresztą, i kompaktowo to Wam przedstawić. Słuchajcie, przede wszystkim ten mecz był źle rozegrany już na godzinę przed nim, zanim się on w ogóle rozpoczął. Mówię tu oczywiście o wyjściowych składach, które standardowo godzinę przed meczem możemy zobaczyć. I jak ja oczywiście jestem jednym z tych, którzy jeszcze są w stanie dać szansę Van de Beekowi, tak uważam, że wystawienie go od pierwszej minuty w tym meczu to był błąd. Gość ledwo wrócił do treningów, rozegrał niezbyt udane chyba czterdzieści pięć minut, może trochę dłużej meczu właśnie z Realem Sociedad i dostaje od razu pierwsze miejsce w, w miejsce ob-, nieobecnego Bruno Fernandesza. No jest to dość zastanawiające. Ja oczywiście rozumiem, że Van de Beek jest bardzo dobrze znany zawodnikiem Erikowi ten Hagowi i ten w niego wierzy i zna jego umiejętności, ale uważam, że jednak w momencie, kiedy są bardziej w grze inni zawodnicy, to oni powinni dostać szansę, chociażby, nie wiem, przesunąć Eriksena na S P O, przepraszam, a Freda nie wiem, zagrać Fredem na S P. No chyba że pozycja Eriksena na tym S P jest tak bardzo istotna i niepodważalna, że gorzej by to wyglądało z Fredem, ale Fred, no wiadomo, jest jaki jest, ale pokazywał, że może wejść w takie, może nie do, nie do końca buty samego Eriksena, ale jest w stanie jakoś go zastąpić, nie? Wiecie, o co mi chodzi, więc to jest pierwszy błąd według mnie w wykonaniu Erika, a drugim jest wystawienie Rashforda na prawej stronie. Nie możesz wystawiać najlepszego obecnie zawodnika United na stronie, oczywiście jeżeli chodzi o walory ofensywne, o formacje ofensywne, bo najlepszym ogólnie jest Lisandro Martinez. I w tym meczu, po tym meczu się to nie zmieniło. Ale jeżeli chodzi o przód, no to wiadomo, że Rashford jest najlepszy i nie możesz tego rodzaju gracza stawiać na pozycji, na której on się totalnie nie odnajduje. To był niesamowity błąd. Przecież Rashforda zobaczyliśmy w tym meczu praktycznie dopiero wtedy, kiedy no, zszedł Garnacho i on mógł przejść na, na tą swoją lewą stronę. Fa- fatalne decyzje Erika przed, przed samym meczem, a jak to się już później potoczyło? Sami widzieliście, no niestety, ale ci zawodnicy w ogóle nie dojechali na to spotkanie. Przecież Villa i tak stłamsiła swoją chęcią do gry w ogóle, agresywnością, tą intensywnością, o której tak dużo się teraz mówi, nie do pomyślenia. No nieobecni byli zawodnicy United, bardzo łatwo dawali się mm, wyłączać e, z meczu i zawodnicy Villi nic nie robili sobie z tego pressingu United. W zasadzie nawet to nie był do końca pressing, tylko bardzo wys- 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 ten, wy- wyjście linii e, no całej formacji, jakby wysokiej ustawienie w momencie, kiedy Villa budowała akcję od bramki. Przecież Villa tak łatwo znajdowała sobie miejsce i wymieniała między sobą podania, że ja nie wiem, co w ogóle ci zawodnicy United robili. No, przykro mi mówić, ale to był fat- fatalny to był występ z Brentford, ale to był bardzo zły występ yy, tej klasy zawodników. No, w większości z tego, co widziałem, to Manchester, na Manchester Evening News piątki mniej więcej. E, co jeszcze nie zagrało? No, zastępstwa. No, chociażby Lindelof. No, to był też kolejny, fat- nie powiem fatalny, bo mógł zagrać gorzej, ale na Manchester Evening News dostał chociażby trójkę i ja się no, nie będę kłócił. To, to był mniej więcej ten poziom właśnie występu. E, I ja miałem takie wrażenie, że Lindelof w momencie, kiedy ktoś gra bardziej intensywnie, on się gubi, on się boi podejmować decyzji, boi wchodzić w pojedynki i bardzo dużo było takich sytuacji, w których Lisandro Martinez krył i działał w ogóle w tej linii obrony za dwóch. On wypełniał nieraz zadania, które powinien zrobić Lindelof. Była taka sytuacja, gdzie bodajże Bailey był przy linii końcowej, bardzo blisko bramki, dostał tam piłkę, wychodząc jakby, no taką prostopadłą, ledwo ją tam dogonił zaraz przy linii końcowej i to było po stronie Lindelofa. On w ogóle nie biegł za, za Baileym, musiał tam dobiec Martinez, żeby zablokować e, tamtą, tamtą akcję w jakikolwiek sposób. Jest całe szczęście, że to ostatecznie Bailey wy, wybił e, i no, że po prostu Martinez tamtą przebitkę wygrał na swoją korzyść, jeżeli chodzi o wywalczenie rzutu od bramki. E, kto jeszcze? No o, Van de Beek, no ja mówiłem o nim, że jeżeli chodzi o, o wyjście jego w pierwszej jedenastce, to było, to był zły wybór i potwierdził to samym występem. Tak niewidoczny gość, że to jest szok, a ja wiem, że go stać. No ludzie złoci na... No mam też trochę wrażenie momentami, że drużyna United nie potrafi grać na tym S P z kimś, z nikim innym niż Fernandeszem i jako że Van de Beek jest innym typem S P O, bardziej taką fałszywą dziewiątką, dziesiątką bym powiedział, no to ciężko się zgrać w drużynie z kimś, z kim praktycznie nigdy nie mieli okazji grać, bo gość mało dostawał szans dotychczas. Ronaldo, o jest. To też jest błąd. To też jest błąd według mnie. Jak możesz dawać opaskę kapitana, drogi Eriku ten Hagu, komuś, kto jeszcze trzy mecze temu był zawieszony za jakieś dyscyplinarne tutaj ekscesy? No to jest nie do pomyślenia. I ten gość, który... Nie wiem, nie wiem. No to jakby... Okej, nie ma Bruno, nie ma Maguire'a, no to dajcie opaskę albo De Gei, albo Rashfordowi, albo Casemiro. O, dlaczego nie? Dajesz zawodnikowi, który jakby kolejny mecz, mam wrażenie, że pokazuje tylko i wyłącznie, że dba o swoje konto bramkowe. I też to, jak United działało w ogóle w tym meczu, byli tak wolni, przewidywalni, grali tak bezsensowne piły. Nawet Eriksen grał totalnie z jakby miał I Q minus dwieście. Bo jest taka sytuacja, że aż się kusiło, żeby podać piłkę prostopadłą na skrzydło, tam bodajże już wtedy chyba biegł Rashford, a Eriksen, będąc w środku pola, bez presji z, z, od nikogo z Aston Villa, posyła wysoką piłkę na Ronaldo, który jest skryty przez dwóch zawodników Villi i on to zgrywa gdzieś do nikogo, totalnie jest strata piłki. No o co chodzi, ludzie? No o co chodzi? Bramka na trzy do jednego też zawalił Eriksen. Słuchajcie, Shaw, w miarę wszyscy obrońcy tam dobrze absorbowali i patrzyli, kto, kto powinien być kryty. A Eriksen, który w tamtym momencie powinien, bo, bo Casemiro dobrze schodził do bodajże Bailey, Baileya, który tam szedł skrzydłem, to z tą akcją chyba tak. A Eriksen, nie wiem po co, w momencie, kiedy tam chyba Ramsey albo Watkins byli, był, byli, był kryty przez, przez, już dwóch, przez już dwóch, może nie wiem się wypowiedzieć, przez już dwóch zawodników, to dochodzi do tego jeszcze Eriksen, który powinien pilnować przedpola.
No i co jest? A nie, Ramsey akurat strzelał, to najpierw tam Watkins był, wychodził tam na szpicy. Totalny zero I Q. Naprawdę. Jeżeli o to, o to chodzi o to, kto mi się podobał, Martinez mi się podobał. Pomimo tego, że był spóźniony przy pierwszej bramce, to później naprawdę nadrabiał i nadrabiał nawet nie tylko za siebie, ale także za Lindelofa, Lindelofa chociażby. Martinez naprawdę, mimo, to jest nadal niezbyt dobry występ, ale na tle tego, co się działo, to, był, to było ok wszystko. Casemiro, szczególnie w drugiej połowie, bo gość, a nawet już w tej pierwszej dawał takie oznaki, halo panowie, budźmy się, co my gramy? No więc to, to, to jak najbardziej tutaj działało. Aha, no i jeszcze zapomniałem powiedzieć oczywiście o Garnacho, który też zagrał naprawdę dobry występ. No i w tym momencie mi powiecie, no dobra, no chwalisz Garnacho, który gra na lewej stronie, a chciałeś tam mieć Rashforda. No prawda jest taka, że no faktycznie to się kłóci trochę. No ale w, w momencie, kiedy nadal masz najlepszego gracza i okej, Garnacho zagrał na razie jeden dobry występ z Realem Sociedad, no to nie wiem, czy nie lepiej byłoby postawić na kogoś bardziej zżytego z zespołem. Chodzi mi o to, że na, na Rashforda bym wystawił na lewej stronie, który z tamtej strony daje naprawdę bardzo dobre liczby, a na prawej stronie, no albo już tam wcisnąć tego Garnacho, okej. On tam no nie jest jakoś bardzo zaprzyjaźniony z tą pozycją, ale nie wiem, no to daj tam chociażby Elangę, daj tam, daj na prawą stronę Pelistriego, no kurczę blade. Dajesz szansę, dajesz szansę siedemnastolatkowi, to daj też szansę tym chłopakom. No, skoro dajesz szansę Van de Beekowi, to nie rozumiem, dlaczego nie dasz szans na tej prawej stronie, gdzie domyślnie powinni grać właśnie chociażby tacy gracze jak Pellistri. To się według mnie bardzo mocno kłóci. Dobra, słuchajcie, nie będę przedłużał. Gratulacje dla wszystkich zawodników klu-, z-, <laughs> klubowi, dla, dla wszystkich klubów, dla wszystkich zawodników oraz także kibiców Aston Villa, Gratki. No i co? Słuchajcie, liczę, że będzie poprawa w następnym meczu. I tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się jak najszybciej. Cześć!